Jesteśmy.
Jesteśmy. Jak rozmowa, powiedz?
To, czy, czy, no rewelacja, a bardzo się stresowałem.
No.
Ja tego nie, nie powiedziałem prezesowi tak na, przed rozmową.
Aha. Mhm.
Stresowałem się, bo to jednak wyzwanie. Wiesz, młody człowiek to jest zawsze człowiek mniej doświadczony.
Mhm.
Pan prezes powiedział, ile ma lat, więc ja mam pięćdziesiąt lat doświadczenia mniej.
Mhm. No właśnie, ale taki był plan.
E,
Słuchaj, ja ci ogromnie dziękuję, że podjąłeś się tego wyzwania, bo jaka była rada prezesa?
ja dziękuję.
Bądźmy odważni.
Do przodu, tak. Odważni do przodu.
I słuchajcie, no przyszedł ten moment, że czas się pożegnać, ale ja po tej rozmowie nawet nie będę się siliła na podsumowania, bo myślę, że ta rozmowa twoja była wspaniałym podsumowaniem tego naszego dzisiejszego dnia.
Była podsumowanie.
Chciałabym wierzyć, że ten czas był dla was wartościowy, ale jak to często się mówi, nie chodzi o but, tylko o to, co się stanie, jak te buty założymy.
Otóż to.
I ja bardzo was proszę o to, żebyście poświęcili chwilę czasu na refleksję o tych wszystkich rekomendacjach, które dzisiaj padły i żebyście potraktowali to jako ten but, który będzie trampoliną do rozwoju. Życzmy sobie wszystkim, żebyśmy byli odważni w tym rozwoju i empatyczni, bardzo ważni.
I empatyczni. To, co mówił
Prezes wielokrotnie też mówi o tym, że rozwój to jest odwaga w pokonywaniu słabości. Dzisiaj słyszeliśmy wiele zachęt do tego, żeby być odważnym, ciekawym i odpowiedzialnym. A ja po waszej rozmowie pomyślałam sobie, że będę chciała myśleć, że praca w sektorze finansowym jest dla ludzi nieobojętnych i ciekawych. I sektor finansowy to ludzie. Chcemy razem tworzyć lepszy świat. Zapraszam Was do śledzenia wszystkich działań Sektorowej Rady do Spraw Kompetencji Sektora Finansowego. Dziękuję ogromnie wszystkim naszym gościom, który, którzy w swoim zabieganiu znaleźli czas, żeby być dzisiaj z nami i podzielić się ekspertyzą.
w środku tygodnia.
Bardzo Ci dziękuję, Bartku, za prowadzenie tego dnia.
Ja dziękuję również. Przyjemność.
Dziękuję całej ekipie, która pomagała nam zrealizować to przedsięwzięcie. Dziękuję ogromnie wszystkim członkom Rady, bo bez Was tego wydarzenia dzisiaj by nie było. Chciałam podziękować Jasi Grobelny i Oli Zwyrtek i całej ekipie tutaj ze studia i Gridali i studia Kakadu. Do zobaczenia.
Nie widać ich, ale bez nich tutaj byśmy nic nie zrobili.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dobrego rozwoju. Do następnego razu.
Do następnego. Dzięki.
Dzięki.